Filozofia czy cel? Chore zadania, niezaszczepione jednoznaczną sprawiedliwością, nie oświecają wieńców ożywczej sztuki i nad świat symbolik wyniosłe stają się szczegółowe pożądania. Rodowody uporządkowań życia oddychają wiekami chwały, tylko wtedy, kiedy zdrowe pola możliwości nie wchodzą w złe napięcia myślicielskie, a poezją człowieczeństwa przekształcają zatrute źródła w najprzyjemniejsze losy odczytywanych wolności. Lekarstwem na uczuciową pustkę są świadome wypracowane zgrubienia obietnic dające nadzieję. Co do wartości, i w niej bywa nieprzejednana monotonia. Przyzwyczajenia do form historii doprowadzają często do niepowściągliwości duchowych, a przede wszystkim do masy starć między zakresem prawdy kwestionowaną mocą samolubstwa. Odsłonięcia idei filozoficznych, kondycji zwodzą często swym zagmatwaniem kulturę dobrych upodobań. Stąd nieustannie wisi nad nami głos samowiedzy sumienia. Witam Was wszystkich w Systemie Miłości. To był mój wiersz, kiedyś taki napisałem. Kiedyś ojciec mówił, żebym parę takich <clears throat> trudniejszych, filozoficznych napisał, bo tak mi przychodziły do głowy, a ojciec Pio mówił, że tak, żebym napisał. No to napisałem. I przeczytałem. <laughs> I wydałem. W dwóch tomach to jest, w pierwszym szczególnie chyba. <clears throat> Życie jest życiem i po to jest życie, żeby żyć. Zwłaszcza w niebie, ale i w kosmosie. Po to jest życie w kosmosie, żeby żyć. Tu są trudne warunki do życia, wiemy o tym, bo mamy ciała, mamy planety, mamy żywioły różne. I czy to żyjesz w mieście, na wsi, czy gdzieś tam jeszcze indziej, w lesie, to i tak musisz to życie sobie organizować, żeby tutaj można było przeżyć i jeszcze się cieszyć z tego życia. Bo życie jest po to, żeby żyć i żeby się nim cieszyć. Po to jest życie, nie ma innego celu, innego celu. Życie jest dla przyjemności i w niebie też życie wieczne jest dla rozkoszy, dla przyjemności, dla szukania szlachetnych przyjemności mistycznych. I na ziemi jest podobnie. Nasze zmysły wyrażają to samo, co nasze ciała niebiańskie też mają zmysły, ale są lotne, bezcechowe. Tutaj szukamy również przez zmysły jakiejś przyjemności, duchowych przyjemności, przez myśli, uczucia. To wszystko jest powiązane. I to życie na to się właśnie składa, żeby sobie go w wolny sposób urządzać na własny sposób. Dlatego nie można rozróżnić i oddzielić ducha od materii tu w tym świecie, bo my organizujemy sobie życie jako ciało. Masz dom, budujesz sobie dom albo mieszkasz, wynajmujesz, nie ma znaczenia i musisz sobie wszystko zorganizować w tym życiu, żeby ci było dobrze. I to jest właśnie polityka. Nie można oddzielić polityki od życia, bo życie jest polityką organizacji, struktur takich, które by ci pomogły żyć. <clears throat> Państwo jest jakby odbiciem naszego prywatnego, wewnętrznego życia. Tam jest na skalę wyższą, a tu jest na skalę mniejszą. Jest mikrokosmos i makrokosmos. Obydwa kosmosy niewiele między sobą się różnią, tylko wielkością. I dlatego polityka życia, bo to jest polityka życia, jest życiem politycznym. I ideologie, które wam głoszą niektórzy, i te, te właśnie faszystowskie, nazistowskie, liberalne, tęczowe, jakieś tam inne komunistyczne, próbują to oddzielić, bo ich cieszy tylko coś innego. Władza i pieniądze. To też jest życie. <laughs> Owszem, no właśnie żyją duchem, bo kto rządzi tym światem? Duch, świadomość, samoświadomość rządzi tym. I tak mamy sobie urządzać świat, aby było dobrze. Jeśli Szykujesz się do małżeństwa, no to szukasz partnera taki, który by ci bardzo odpowiadał i z nim możesz założyć rodzinę, mieć dzieci, urządzić sobie mieszkanie i swoją wewnętrzną, prywatną politykę prowadzisz w ten sposób. Bo polityka to duch. <clears throat> I tym odzwierciedleniem tego również jest parlament, państwo. To jest ta sama polityka, nie ma innej polityki. Jest jedna. Dusza jest polityką. Albo ta dusza jest pobrudzona, albo jest czysta i szlachetna. <clears throat> I teraz jak próbujesz wybrać sobie partnera, to na pewno chcesz, żeby to był taki partner, który będzie ci wierny, będzie zawsze z tobą, będzie cię wspierał i tak dalej. Ale tak zawsze nie jest. <clears throat> I jeśli się źle ożenisz, źle wyjdziesz za mąż, to będziesz cierpiała, cierpiał i w końcu dojdzie do rozwodu, do odejścia. Nie ma znaczenia, rozwód to nic wielkiego. Jak nie ma miłości, nie ma dobra, to się rozwodzimy. To samo jest w polityce państwowej. Nie ma miłości, jest zła polityka, złe dusze, jest złe małżeństwo, to się żegnamy z tymi politykami poprzez wybory. <laughs> Ty w życiu wybierasz partnera dobrego, żeby ci służył i żebyś ty jemu służyła. W polityce jest to samo. Wybieramy w wyborach ludzi, którzy mają rządzić państwem, gospodarką, ekonomią, finansami, wszystkim, żeby nam się dobrze żyło. Tak jak w małżeństwie. Jeśli tego nie ma, jeśli wybieramy taką szaloną opozycję totalną, tych przygłupów tam w Sejmie na przykład, jeśli to się oni się nie sprawdzają, gdzie już beton był, beton wrócił i dalej źle rządzą, źle myślą i się śmieją z poważnych rzeczy, to znaczy, że nasze małżeństwo nie będzie dobre, będzie rozwodem, rozleci się. Jeśli w twoim małżeństwie się tylko kłócicie, nie macie jedności myśli, nie macie cierpliwości i służenia sobie, to się rozsypie to małżeństwo. To samo jest w Sejmie. To samo, identycznie. Wszystko jest to samo. Dlatego mówię cały czas, że polityka jest duchowością, a duchowość jest polityką. Kościół, polityka, duchowość to jest jedno i to samo. Bo Kościół co głosi? Życie głosi, miłość głosi, życie wieczne. Życie głosi. <laughs> Kościół głosi życie, bo ży- urodzimy się i żyjemy. I teraz Kościół nas doskonali, żeby było dobrze, żebyśmy byli sprawniejsi, mądrzejsi, żeby sobie lepiej radzić i organizować życie. To samo czyni polityka, jeśli jest dobra. To samo mówi Kościół, na ogół ma dobre idee. Polityka y, zapruszonych dusz, które chcą tylko władzy, a nie rządzić państwem w sposób duchowy i transcendentny, no to zrobią źle. I właśnie ta polityka jest zła, to małżeństwo jest niedobre i się rozsypuje. Dlatego takie, to teraz w tej chwili, co jest w parlamencie u nas, tych <laughs> trzynaście czternaście partii zrobili koalicję, oszukali naród, <laughs> że oni będą małżeństwem dla, dla Polski. Jakie to małżeństwo? Rozsypie się wszystko, bo tam nie ma zgody, nie ma niczego. Nie ma jedności. Wszystko jest poprzestawiane, im tylko chodzi o władzę i przejęcie władzy i wszystkich struktur państwa. Tak wiele mówili o demokracji, a już mówią teraz, że wszystko robią pod siebie. Nawet marszałka PiS nie ma, ani, ani w Senacie, ani w, w, w Sejmie. No to jest paranoja po prostu. Znowu rządzi władza i to się rozsypie, jak w małżeństwach. Jedynie długa, wierna to była komuna Stalinowi. To zainstalowali, zainstalowali tą komunę <laughs> w Polsce, ale to była komuna siłowa. I to wszyscy podlegali, bo się bali, że, że dostaną, pójdą do więzienia albo coś tam innego złego nam zrobią. No to ona była taka dość wierna Stalinowi. I teraz jest już troszkę demokracji, to nie można być wiernym Tuskowi i tej opozycji. Trzeba ją zniszczyć po prostu, bo ona nie jest dobrą partnerką, nie jest dobrą ani to dziewica, <laughs> ani to panna, ani to nie wiadomo co. Ma twarzy tyle, ile, ile po prostu jakiś diabeł. <laughs> Po co tyle twarzy? Więc to małżeństwo z, mm, opozycji z państwem, bo państwo ich wybrało, się rozleci, bo tam jest za dużo kłótni. I bardzo dobrze się rozleci, bo oni nie nadają się do tego małżeństwa. Są źli. To jakby jest na przykład małżeństwo, gdzie mężczyzna, mąż ciągle pije, przepija pieniądze, ciągle pijany. I co z tego małżeństwa będzie? Nic. Roztrwoni pieniądze i przepije, przehula. To robiło P O przecież. Przehulało całe pieniądze. <clears throat> O F E zabrali. Miliardy, dwieście pięćdziesiąt chyba miliardów przepuścili przez palce. Nie było dobrych struktur ochrony finansów, więc przepuścili, przepili. To tak jak pijak w rodzinie, to samo zrobili. I teraz znowu doszli do władzy. I co zrobią? To samo. Nie ma siły, bo oni już mają te nawyki złe i rozwalą małżeństwo Między posłami, posłankami a państwem polskim. To się stanie i to niedługo. Ale to dobrze, nauczymy się czegoś z kolei. Dlatego mówię, że w małżeństwie trzeba wybierać dobrych partnerów. I ojciec Pio kiedyś mi mówił, nawet mojemu koledze, który też rozmawiał, jeździł do Niemiec nawet na pra- do pracy, nieraz sobie tam dorobić. To mówił właśnie, żeby mieć, jako o niego chodziło, żeby mieć kilka partnerek do wyboru. Tą, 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 z, którymi, z którą będzie najlepiej, z którą mogę żyć, z którą mogę być. A miał jedną i na początku ona też rozmawiała z ojcem Pio i pojechali kiedyś razem na rozmowę, bo już zaczęło między nimi coś tam <laughs> się psuć. A ojciec Pio powiedział do niego, że muszą się rozejść, bo inaczej sobie piekło stworzą na ziemi. Muszą się rozejść. I Mirek miał tam parę dziewczyn takich, który się przyglądał od szkoły, no i w końcu wybrał potem tamtą odstawił, a wybrał nauczycielkę. <laughs> No i są, mają dzieci i są szczęśliwi. Więc widzicie, tak to jest w małżeństwie i tak to jest w Sejmie, w, w, przez wybory to samo się dzieje. Jeśli się nie nadaje, źleśmy wybrali, źleśmy wybrali P O, nikt nie chciał P O, nikt nie chciał Tuska, Tusk wyskoczył. Nikt nie chciał, żeby koalicja taka była zawiązana politycznie z P O, które zniszczy państwo, już zaczynają niszczyć demokrację i wszystko. No to jest złe małżeństwo, zły wybór. Trzeba to przerwać i zrobić nowy wybór, nowe wybory <laughs> za jakiś czas. Wybrać odpowiedniego partnera czy partnerkę. Ta się nie nadaje, już się nie sprawdziła. I znowu te same stare kotlety od, odgrzewać. <laughs> Nie ma sensu. <clears throat> Więc jak mówię, <clears throat> nie można się żenić ze złym facetem, nie można się żeni- wyjść za mąż ze złego faceta, bo będzie katastrofa. Nie można się żenić ze złą kobietą, która jest niedobra dla ciebie. Charaktery nie pasują, nic nie tu nie gra, więc to się nie klei. Trzeba zmienić, przerwać, odciąć jak skalpelem. Ja też kiedyś miałem sytuację taką jeszcze na początku. To mi ojciec mi na początku pozwolił <laughs> się nawet zakochać, a potem mi powiedział, ja byłem w trakcie zakochania, nawet takiego oślepienia, że tak powiem. Tak samo jak oślepiło, Tusk oślepił połowę Polski. Za- zakochała się w nim, w jego kłamstwach. Więc ja też byłem tak zaślepiony tą miłością ludzką i w pewnym momencie ojciec mi powiedział, Musisz to przerwać. Też mi to powiedział. Musisz to odciąć jak skalpelem. Bo inaczej też stworzysz sobie piekło na ziemi. No i odciąłem. Odciąłem i też się, się wszystko zmieniło, żeniłem się gdzie indziej. I, no ale potem musiałem przejść przez różne formy, kształty i doznania. Ojciec Pio mówił, że muszę przejść przez wszystko, żeby innych zrozumieć. Dlatego mogę teraz o tych wszystkich sprawach mówić. <clears throat> Dla mnie nie było celem rodzina, tylko celem było pisanie. Pisałem we wszystkich czasach, jakie żyłem. Od siedemnastego roku praktycznie już pisałem o tych i rozważałem o tych sprawach. Dlatego są te książki już teraz, dwie, trzecia kiedyś tam będzie. Więc tak to musi być rozwiązane. Trzeba tą opozycję w pewnym momencie e, odciąć jak skalpelem od koryta, od państwa, bo oni tylko szkodzą państwu. PiS był wspaniały. Mateusz Morawiecki nie wiem, czy da rady stworzyć rząd. Rząd stworzy, ale czy go poprą? Po głosowaniach widać, że wszyscy się sprzedali, nawet Konfederacja się sprzedała. Oby zmieniła zdanie, ale nie wiem. Mają marszałka, ślizgali się, lizali Tuska i Hołownię po, po piętach i dostali marszałka. <laughs> A wielkie dziecko niedojrzałe, Hołownia, <clears throat> wygłupia się, po prostu robi jakiś show z, z, z tego naszego parlamentu. No niepoważny człowiek, on się nie nadaje w ogóle do polityki. On powinien sobie tam, nie wiem, robić swoje rzeczy, jeździć samochodem i tam handlować mieszkaniami, bo on tam ma tych mieszkań trochę. <clears throat> Czy robić show w telewizji, a nie jako marszałek. W życiu nie było wolą Bożą. Ja wiem o tym, że nie było wolą Bożą, żeby on był marszałkiem. No ale trudno jest. Wola Boża, wola ludzka, widzicie, jaka jest mocna i silna. Bardzo silna. Trudno ją przezwyciężyć. Dobra, to teraz pomódlmy się o nawrócenie polityków z jednej i z drugiej strony. Wszyscy się muszą nawracać i wszyscy muszą dobrze wybierać. Muszą się mm, wiązać z osobami, z politykami o dobrych i czystych sumieniach, o szlachetnych umysłach. I to mm, niezbyt młodzi powinni iść do parlamentów, bo młodzi to muszą się wyszaleć jeszcze trochę w tym świecie, zrozumieć wiele rzeczy. Tam muszą być ludzie już poważni, a pan Hołownia to przecież w ogóle nie jest poważny, to jest jakieś duże dziecko. <clears throat> No ale kiedyś to zrozumie. <clears throat> Dlatego potrzeba poważnych ludzi. <laughs> No, pani Kidawę wybrali. No, no cóż. <laughs> Jak ona nie wie, gdzie jest góra, a gdzie jest dół, no to to też nie za bardzo. To są aniołowie, oczywiście, że nie aniołowie, ale jak już mówiłem, poszli w złe małżeństwo. Z ideologiami, z komunizmem, z sortowymi dziećmi. Głównie komunizm ich zniszczył.
To są ofiary komunizmu, dlatego tak się próbują trzymać dalej. Więc pamiętajcie, polityka to duchowość, Kościół to duchowość i świeckość to boskość. To jest wszystko jedno i to samo. To wszystko jest jedno i to samo. A i te wszystkie trzy, cztery rzeczy to są życiem, bo życie jest takie. Każdy żyje i jak żyje, tak się wyraża. Putin żyje i wyraża się wojnami. To jest jego imperium egoizmu i imperium zewnętrzne. Takie ma myśli i to robi. Jeśli parlamentarzyści chcą władzy, pieniędzy i hi, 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 no to, to kto to robi? Ich wnętrze to robi, czyli polityka, duchowość. To jest duchowość. Są źle ukształtowani duchowo, dlatego są tak infantylni. <clears throat> Bo nie znają prawdziwych przyczyn ich bytu, ich myśli, uczuć. Tu musieliby się troszkę zastanowić nad tym. Ale i tak się zbawią kiedyś, przecież wszyscy się zbawią, ojciec Pio mówił. Ale się ośmieszą niepotrzebnie, już się ośmieszają. Dobrze, to jedną myśl jakąś przeczytam. Aha, my mieliśmy się modlić. W naszych sprawach, kto ma imieniny, urodziny, to wszystkiego najlepszego życzę. I w naszych sprawach, w sprawach polityki, czy w sprawach duchowości, bo polityka to duchowość. Więc niech wam nie trują głowy, że, że się zajmujecie polityką zamiast duchowością. Mnie to cały czas atakują. Dzisiaj też mnie to <laughs> zaatakowali tak. Że fajnie się mnie słuchało, kiedy się nie zajmowałem polityką. A czym ja się zajmowałem, jak nie, polity- jak się, jak nie duchowością cały czas? Mówiłem o tym przecież, że polityka to duchowość, a duchowość to polityka. Od początku mówiłem o Wałęsie, że jak obalił Olszewskiego z Tuskiem. Cały czas to mówię, bo takie mają wnętrza, taką mają pychę, taką mają złą świadomość, zarysowaną duszę i dlatego tak robią. Jak ty jesteś dobry i szlachetny, to dbasz o rodzinę, o męża, o dzieci, o wszystko jest fajnie. I w parlamencie, w Sejmie to samo powinno być. Trzeba dbać, dogadywać się jakoś tam, ustępować sobie, a nie się atakować. Tam się nie powinno mieć takich poglądów kategorycznych, chyba że ktoś źle chce. No jak masz ideologię złą i niszczysz duszę, mówisz, o, o, że nie ma życia wiecznego, że to, że tamto, że religia to B, a ateizm to A, <laughs> że tęczowi homoseksualizm to jest coś pięknego i gwałcenie dzieci to jest standard. No to jeśli takie mają poglądy, lewica szczególnie, to trzeba ich zabetonować i odstawić i utopić tą ideologię w morzu głęboko. To tu się trzeba kłócić. Ale y, Jeśli chodzi o dobro człowieka ogólne, to powinni wszyscy i, i o te wszystkie sprawy, które są państwowe i ważne dla państwa, to powinni tym myśleć tak samo. I tak będzie w przyszłości. Na razie widzimy teatr i zobaczycie, jak będzie wesoło i smutno jednocześnie w tym naszym parlamencie. Może się uda Mateuszowi, ale wątpię w to, bo głosowania już widać, że są po stronie komunizmu, ideologii tęczowych, także będzie ciężko. Tak ich wykształcił Stalin i Lenin tęczowy. Niestety. I tak, tak teraz głosują. Dobrze. Aha, no to modlimy się. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. To się pomodliliśmy. Teraz jakieś króciutkie, yy, króciutką myśl wam przeczytam z drugiego tomu. Tam z tyłu za mną jest. <clears throat> Jeśli w cokolwiek zaangażujesz swoje serce, to twój skarb będzie taki, jak ten przedmiot chcenia, pragnienia, pożądania. Jeśli zrobisz to samo w stosunku do Boga oryginalnego, nie, nie tego sekciarskiego, religijnego, co powymyślali różnych, zdobędziesz wieczność. Musi to być Bóg oryginalny, czyli to, co święty Jan od krzyża mówi, że wszystko trzeba odrzucić. Tylko ta czystość, ta wewnętrzna czystość, to samo jądro trzeba znaleźć, a nie szuwary ideologiczne czy jakieś patologiczne. Tak samo jak odczuwają to zakochani na ziemi. Tę prawdę znał Jezus. Zbawienie polega między innymi na zharmonizowaniu wrażeń, uczuć, myśli i czynów. I to jest właśnie sedno życia. I to jest życie. A życie jest polityką. Bo nasza rodzina, jak już wcześniej mówiłem, to jest polityka naszej wewnętrznej małej rodzinki, a tam jest polityka, świadomość, albo niska, albo wysoka, świadomość, taki mózg jakby <laughs> naszego ciała państwowego, mózg, i musi ten mózg pracować dobrze, bo inaczej się to wszystko będzie sypało. Dlatego trzeba wybierać polityków takich, którzy mają czyste sumienie i czyste umysły. <clears throat> Czy święty Michał Archanioł nie był politykiem? No jak, był. Bronił nieba, wyrzucił, <laughs> wyrzucił część aniołów, znaczy odeszli, nie? I jeszcze ich pogonił tam trochę i dzisiaj nas broni przed nimi, więc to jest polityka przetrwania, polityka obrony.
I ojciec Pi- święty Michał jak schodził do mnie z całym wojskiem, więc to jest polityka. Dba o, <laughs> o różne rzeczy na ziemi, więc to jest geopolityka niebiańska, mistyczna, więc niech wam nie komuniści i lewacy jacyś tęczowi nie wciskają, że polityka jest czymś innym, a duchowość jest czym innym. Błąd, kłamstwo, manipulacja. To jest jedno i to samo. Pamiętajcie. Jeszcze jedna, dwie myśli. Ostatecznie wszystko dąży do wyzwolenia i wieczności, nawet to, co najbardziej ciężkie i materialne. Każda nasza myśl, uczucie jest podstawą wolności, formułą boskości. Dlatego robimy to, co chcemy, tak jak Bóg. Jest wolny, suwerenny, ma swoje niebo, my mamy swoje państwo, swoją Polskę, mamy swój Sejm. Oby był mądry, nieideologiczny. Wybierajmy tylko tych, którzy są szlachetni i dobrzy. Kiedyś będzie bezpośrednia demokracja, dojdziemy do tego. Na razie trzeba obśmiać opozycję i ona się sama już upokarzy i obśmiewa i nauczy się rządzić, jak PiS rządzi, bo będą, robi, będą chcieli robić to, co PiS robi, ale nie będą potrafili, bo oni już, <clears throat> jak, jak mówiłem wcześniej, nie dadzą rady, bo mają za brudne dusze niektórzy tam. To tyle. Trzymajcie się systemu miłości i trwajcie w mądrości Bożej. <laughs> Pa, pa.